Przed wyborami Donald Trump zaskoczył wielu, pojawiając się w popularnym podcaście Joe Rogana. Rozmowa szybko stała się wiralem, przyciągając uwagę milionów słuchaczy. Chociaż poruszano różnorodne tematy, jeden szczególny komentarz wywołał niespodziewane echo. Trump wspomniał o znaczących przemianach w regionie Bliskiego Wschodu, nawiązując w ciekawy sposób do proroctw, które łączą ten obszar z wydarzeniami końca świata. Chociaż niektórzy odebrali to jako zwykłą uwagę, dla osób znających biblijne proroctwa ta wypowiedź dotknęła głębszej warstwy. Trump powiedział: są tacy, którzy twierdzą, że koniec świata rozegra się na Bliskim Wschodzie. Dla wielu było to nawiązanie do centralnej roli, jaką ten region odgrywa w biblijnych przepowiedniach dotyczących czasów ostatecznych. Proroctwa od wieków wskazują, że kluczowe wydarzenia końca czasów będą koncentrować się na Bliskim Wschodzie, ze szczególnym uwzględnieniem Izraela. Znaczenie Bliskiego Wschodu nie jest odosobnionym wątkiem w Biblii. Jest to motyw przewijający się przez wiele ksiąg, od Starego Testamentu po Nowy. Wizje proroków, takich jak Ezechiel, Daniel czy Zachariasz oraz objawienia dane Janowi na wyspie Patmos, przedstawiają ten region jako centrum ostatecznych wydarzeń. Nawet słowa Jezusa wskazują na kluczowe wydarzenia w Jerozolimie, które będą jednoznacznymi znakami zbliżającego się końca dziejów ludzkości. Bliski Wschód szybko się zmienia, podkreślił Trump w rozmowie. Te zmiany nie są jedynie polityczne czy społeczne, ale mają także głębokie duchowe podłoże. Dla tych, którzy studiują Biblię, symbolika tego regionu wykracza daleko poza obecną geopolitykę, łącząc współczesne wydarzenia z dawnymi proroctwami opisującymi kulminację historii ludzkości. Jednym z najważniejszych proroctw dotyczących Bliskiego Wschodu jest odbudowa świątyni w Jerozolimie. Ten fakt nie tylko ma znaczenie historyczne, ale także jest kluczowy dla wydarzeń opisanych w Wielkim Ucisku. Budowa trzeciej świątyni jest postrzegana jako ważny wyznacznik w chronologii proroctw, wskazujący, że zbliżamy się do ostatecznych wydarzeń. Świątynia staje się symbolem zmiany i wypełnienia Bożego planu. Myśl, że urzędujący prezydent, taki jak Donald Trump, publicznie odnosi się do tematów związanych z proroctwami, jest bezprecedensowa. Jego gotowość do poruszania tych kwestii w publicznej dyskusji dodaje nową warstwę zainteresowania współczesnymi wydarzeniami. Świątynia w Jerozolimie od czasów starożytnych była czymś więcej niż tylko budowlą. Reprezentowała więź między Bogiem a jego ludem, miejsce, gdzie przebywała Boża chwała, a ofiary i modlitwy były składane na znak przymierza.
Chociaż pierwszy, zbudowany przez Salomona, i drugi, wzniesiony po powrocie z wygnania babilońskiego, zostały zniszczone, Biblia zapowiada budowę trzeciej świątyni w czasach ostatecznych. To wydarzenie będzie miało monumentalne znaczenie, stanowiąc punkt zwrotny w wypełnieniu proroctw czasów końca. Trzecia świątynia będzie nie tylko fizycznym miejscem, ale także symbolem duchowego odnowienia i realizacji Bożego celu. Współczesne wydarzenia na Bliskim Wschodzie oraz symbolika świątyni przypominają, że biblijna narracja wciąż pozostaje aktualna i rozwija się na naszych oczach. W Księdze Daniela 9:27 znajdujemy istotną wzmiankę o świątyni, która zostanie wzniesiona w przyszłości. Wers ten opisuje lidera, który zawrze przymierze na 7 lat, ale w połowie tego okresu zakończy składanie ofiar i darów. Ponadto wspomina o ohydzie spustoszenia w świątyni, która będzie trwała, aż wypełni się wyznaczone przeznaczenie. Ten fragment podkreśla kluczowy moment w narracji prorockiej – zerwanie przymierza z Izraelem i ustanowienie bluźnierczego aktu w sercu świątyni, co będzie punktem kulminacyjnym okresu znanego jako Wielki Ucisk. Obecnie obserwujemy coraz większe odchodzenie od tradycyjnych zasad i wzrost niemoralności. W takim świecie łatwo poczuć się zagubionym. Jednak wciąż istnieje sposób na odzyskanie prawdziwej istoty życia i przywrócenie etycznych zasad w codziennym życiu. Dla tych, którzy szukają jasności w chaosie, dostępne są zasoby pomagające zrozumieć te wyzwania i zmierzyć się z nimi z mądrością i odwagą. Wśród nich jest pełne zgłębianie Biblii, które prowadzi do większej przejrzystości i spokoju ducha. Wróćmy jednak do głównego wątku, roli świątyni w proroctwach. Apostoł Paweł w drugim liście do Tesaloniczan 2:4 opisuje działania Antychrysta, który sprzeciwi się i wyniesie ponad wszystko, co nazywane jest Bogiem, aż w końcu zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. To skrajny akt pychy i bluźnierstwa, który odbędzie się w odbudowanej świątyni, podkreślając jej centralną rolę w wydarzeniach czasów ostatecznych. Jerozolima, miasto, które będzie miejscem tej świątyni, jest opisywana w Biblii jako punkt centralny globalnych konfliktów w czasach końca. Obecnie organizacje takie jak Instytut Świątynny w Izraelu podejmują konkretne działania przygotowawcze. Tworzone są naczynia liturgiczne, szaty kapłańskie, a nawet szkoleni są potomkowie Aarona, by byli gotowi do składania ofiar.
Chociaż te przygotowania są wstępne, odzwierciedlają one dążenie do realizacji proroctw, które rezonują od wieków. To wszystko jest blisko powiązane z wydarzeniem, które Jezus określił jako ohydę spustoszenia. W Mateuszu 24:15 Jezus ostrzega: gdy ujrzycie ohydę spustoszenia, którą zapowiedział prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, kto czyta, niech rozumie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. To ostrzeżenie zawiera głęboki apel o gotowość i zrozumienie w obliczu zbliżających się wydarzeń. Współczesne działania w Izraelu wydają się wpisywać w ten prorocki obraz, przybliżając nas do punktu kulminacyjnego historii. Przed wyborami Donald Trump zaskoczył swoją wizytą w popularnym podcaście Joe Rogana. Rozmowa pełna zaskakujących wątków szybko obiegła internet, przyciągając miliony słuchaczy. Wśród wielu tematów poruszonych podczas rozmowy szczególną uwagę zwróciła wzmianka Trumpa o ohydzie spustoszenia i przemianach na Bliskim Wschodzie, które według biblijnych proroctw mogą zwiastować czasy ostateczne. Trump odniósł się do sytuacji w regionie, podkreślając dynamiczne zmiany, które dzieją się na płaszczyźnie politycznej, społecznej i duchowej. Niektórzy twierdzą, że koniec świata rozpocznie się na Bliskim Wschodzie, stwierdził. Dla wielu to, co mogło brzmieć jak przypadkowy komentarz, od razu zyskało biblijny kontekst. Proroctwa wspomniane przez Daniela czy objawienia Jana na Patmos od dawna wskazują na centralną rolę Bliskiego Wschodu w wydarzeniach końca czasów, szczególnie w kontekście Jerozolimy i świątyni. Jednym z kluczowych elementów w tej narracji jest ohyda spustoszenia, wydarzenie, które Jezus opisał w Ewangelii Mateusza 24 rozdziału 15 wersu jako znak rozpoczynający czas wielkiego ucisku. Gdy zobaczycie ohydę spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, kto czyta, niech rozumie. Wtedy niech ci, którzy są w Judei, uciekają w góry, ostrzegał Jezus, podkreślając, że ten moment będzie wymagał natychmiastowej reakcji i porzucenia wszystkiego. Wskazówki Jezusa z Mateusza 24, 17 do 18, aby nie wracać do domu po rzeczy czy nie cofać się po płaszcz, obrazują dramatyczną naturę nadchodzących wydarzeń.
W obliczu ohydy spustoszenia każda chwila może zdecydować o przeżyciu. Według biblijnych proroctw Antychryst w tym momencie objawi swoje prawdziwe oblicze, profanując świątynię jerozolimską i prześladując wierzących. Świątynia, od wieków uważana za miejsce szczególnej obecności Boga, będzie centrum duchowego konfliktu. Jej odbudowa, zapowiedziana w proroctwach, stanowi istotny element wypełnienia Bożego planu. Nie jest to jedynie kwestia historyczna, ale duchowy symbol odnowienia przymierza Boga z ludzkością. Donald Trump, jako jeden z niewielu liderów światowych, publicznie odnosił się do proroctw, co wzbudziło ogromne zainteresowanie w środowiskach religijnych. Jego decyzje, takie jak uznanie Jerozolimy za stolicę Izraela czy przeniesienie tam ambasady USA, wywołały globalną debatę. Dla wielu krok ten miał znaczenie nie tylko polityczne, ale również duchowe, mogąc przygotowywać grunt pod wydarzenia opisane w Księdze Daniela 9:27, w której mowa o przymierzu, które zostanie złamane w czasach ostatecznych. Ruchy geopolityczne na Bliskim Wschodzie w połączeniu z działaniami na rzecz odbudowy świątyni wydają się wpisywać w biblijną narrację. Organizacje takie jak Instytut Świątynny w Izraelu od lat pracują nad przygotowaniami, tworząc przedmioty rytualne i szkoląc kapłanów. Odbudowa świątyni to jednak nie tylko wyzwanie logistyczne, ale także temat budzący ogromne kontrowersje międzynarodowe. Jerozolima, święte miasto trzech religii, judaizmu, chrześcijaństwa i islamu, od wieków jest punktem zapalnym konfliktów. Jej rola w proroctwach biblijnych jako epicentrum wydarzeń czasów ostatecznych nadaje temu miastu szczególną wagę. Wydarzenia takie jak ohydę spustoszenia czy budowę trzeciej świątyni obserwują nie tylko liderzy polityczni, ale również społeczności religijne na całym świecie. W czasach, gdy technologia umożliwia transmisję wydarzeń w czasie rzeczywistym, globalna widownia może śledzić rozwój sytuacji, co zgodnie z Księgą Apokalipsy wydaje się być częścią większego planu. Dla wierzących te wydarzenia są przypomnieniem o konieczności czuwania i przygotowania duchowego. Jezus zachęcał swoich uczniów do rozpoznawania znaków czasu i trwania w wierze, ostrzegając, że wielki ucisk będzie okresem bez precedensu w historii ludzkości.
Obecne czasy, zarówno polityczne, jak i duchowe, zdają się być wyjątkowym okresem w historii. Znaki na Bliskim Wschodzie oraz decyzje liderów światowych mogą wskazywać na zbliżanie się wypełnienia proroctw. W obliczu tych zmian pozostaje pytanie, czy jesteśmy przygotowani, by zrozumieć i odpowiedzieć na nadchodzące wyzwania? Uznanie Jerozolimy za stolicę Izraela przez niektóre rządy zostało odebrane jako istotna zmiana w dynamice międzynarodowej, co według wielu interpretacji wpisuje się w biblijne proroctwa. Dla wspólnot religijnych odbudowa świątyni w Jerozolimie nie jest jedynie duchowym kamieniem milowym, lecz również bezprecedensowym wyzwaniem logistycznym. Od dokładnej lokalizacji po odtworzenie starożytnych rytuałów, każdy etap tego procesu wymaga wyjątkowej precyzji i współpracy. Dodatkowo, polityczne skutki takiej rekonstrukcji byłyby natychmiastowe, przyciągając uwagę narodów z całego świata. Badania biblijnych proroctw związanych z Bliskim Wschodem nie ograniczają się jednak do literalnych interpretacji. Wielu teologów i badaczy wskazuje na symboliczne i duchowe znaczenie tych tekstów, sugerując, że opisane wydarzenia mogą mieć szersze zastosowanie dla całej ludzkości. Taka perspektywa zachęca do refleksji nad bieżącymi wydarzeniami oraz rolą wiary i duchowości w czasach niepewności. Rok 2024 przynosi ze sobą okres globalnych napięć i oczekiwań. Od konfliktów politycznych po klęski żywiołowe, prognozy na nadchodzące miesiące są pełne różnorodnych scenariuszy. W miarę jak świat idzie naprzód, lęk i niepewność wśród ludzi wydają się narastać. Jednak jako chrześcijanie wiemy, że Bóg ma kontrolę nad wszystkim, a nasza wiara powinna pozostać niezachwiana. Biblijne proroctwa wielokrotnie ostrzegały przed niebezpiecznymi czasami. W Piśmie Świętym znajdujemy pocieszenie i wskazówki, jak stawić czoła takim wyzwaniom. Choć przyszłość może wydawać się niepewna, nasza nadzieja tkwi w Panu. Z tego powodu powinniśmy przygotowywać się duchowo na to, co nadchodzi. Gdy świat obserwuje te wydarzenia z obawą i spekulacjami, chrześcijanie powinni skupiać się na swojej relacji z Bogiem. Modlitwa i studiowanie Biblii stają się w tych czasach nieodzowne, oferując odpowiedzi i pokój, których świat nie jest w stanie zapewnić. Rozważając najbliższą przyszłość, pamiętajmy o Bożych obietnicach i kierujmy wzrok ku Niemu. Bieżące wydarzenia mają globalny wpływ, od kryzysów gospodarczych po międzynarodowe konflikty.
Globalna stabilność wydaje się być zagrożona, a jako chrześcijanie powinniśmy zastanawiać się, w jaki sposób te wydarzenia wpisują się w biblijne proroctwa i jakie mają dla nas znaczenie. W sferze ekonomicznej obserwujemy fluktuacje, które wpływają na całe narody. Decyzje polityczne i napięcia międzynarodowe przyczyniają się do poczucia niepewności. Jednak Biblia przypomina nam, że Bóg troszczy się o swoich wyznawców i wzywa nas do zaufania Jego opatrzności. W Ewangelii Mateusza 24 Jezus mówi o wojnach i pogłoskach o wojnach jako znakach zbliżającego się Jego powrotu. W obliczu takich wydarzeń naszą misją jest zachowanie wiary i dzielenie się nadzieją z tymi, którzy jeszcze jej nie odnaleźli. Musimy unikać ulegania strachowi czy niepewności. Zamiast tego powinniśmy wzmacniać swoją wiarę i przygotowywać się na to, co przyniesie przyszłość. W czasach kryzysu nasza prawdziwa pewność nie leży w dobrach doczesnych, lecz w Bogu. Biblia uczy nas, abyśmy nie pokładali ufności w materialnych bogactwach, a w czasach trudności ta lekcja nabiera szczególnego znaczenia. Świat wydaje się balansować między pokojem a anarchią. Napięcia polityczne i społeczne są odczuwalne na całym świecie. Jako chrześcijanie musimy oceniać te czasy z biblijnej perspektywy, pamiętając, że nasza nadzieja tkwi nie w ludzkich systemach, lecz w Bożym Królestwie. Pismo Święte ostrzega przed trudnymi czasami i wzywa nas do czujności. Anarchia i chaos mogą być znakami, że żyjemy w dniach ostatecznych, jak opisano w Biblii. Jednak jesteśmy również zachęcani, aby nie tracić pokoju, który pochodzi od Chrystusa, naszej skały i schronienia w czasach burzy. Naszym zadaniem jest być ambasadorami pokoju w chaotycznym świecie, oferując Bożą nadzieję tym, którzy są zdesperowani. Modlitwa za naszych przywódców i wspólnoty jest w tym momencie szczególnie ważna. W obliczu chaosu przypomnijmy sobie, że Bóg ma cel i plan, nawet w środku zamętu. Patrzenie na obecne wydarzenia przez pryzmat Biblii pozwala głębiej zrozumieć ich znaczenie. Proroctwa i nauki biblijne oferują jasne wskazówki, jak interpretować te czasy. Jako chrześcijanie powinniśmy zakotwiczyć naszą nadzieję w Bożym Słowie. Pismo Święte mówi o wojnach, zarazach i klęskach żywiołowych jako znakach dni ostatecznych. To nie tylko ostrzeżenia, ale także wezwanie do duchowego przygotowania. W środku chaosu nasza wiara w Boga powinna być naszą kotwicą.
Odkrywajmy w Biblii Boże obietnice ochrony i opatrzności, a także wykorzystujmy te czasy, aby dzielić się Ewangelią i wskazywać innym na Jezusa Chrystusa jako jedyne źródło prawdziwej nadziei. Teorie spiskowe mogą wydawać się kuszące w czasach niepewności, oferując proste wyjaśnienia skomplikowanych wydarzeń. Jako chrześcijanie musimy jednak zachować ostrożność i rozróżniać prawdę od kłamstwa. Dzieci moje umiłowane, świat stoi na krawędzi czegoś, co niewielu jest w stanie pojąć. W powietrzu czuć niepewność, niepokój, który zdaje się nas dusić, nawet w najspokojniejszych chwilach. Nadchodzi zmiana, tak głęboka, że wstrząśnie fundamentami rzeczywistości, którą znamy. To nie jest zwykły zwrot kartki, lecz mroczny i przytłaczający rozdział, który ma zostać zapisany. Od dawna byliśmy ostrzegani o trudnych czasach, lecz wiele znaków zostało zignorowanych. Teraz te dni zaczynają się rozgrywać przed naszymi oczami. Czy zamkniemy oczy i poddamy się chaosowi, czy też powstaniemy, aby stawić czoła temu, co nadchodzi, z odwagą i wiarą? Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, by otworzyć oczy i przebudzić się do prawdy, którą wielu unikało. To, co nadchodzi, to nie jest zwykła burza ani chwilowy kryzys. Przed nami coś znacznie większego. Coś, co wystawi na próbę naszą wiarę, wytrzymałość i ducha. W miarę jak zbliżamy się do tego wydarzenia, poczucie pilności narasta. Ale pytanie, które niewielu sobie zadaje, brzmi, czy jesteśmy na to naprawdę przygotowani? Gdy patrzymy na znaki, widzimy, że coś się zmienia. Klęski żywiołowe stają się coraz częstsze, pojawiają się kolejne choroby, a kryzysy społeczne i duchowe się nasilają. Ale to dopiero początek prawdziwej przemiany. Ciemność, która ma nadciągnąć, będzie o wiele bardziej niszczycielska. A kiedy nadejdzie, każdy z nas zostanie poddany próbie. Nie będzie gdzie się schować, ani jak uciec. Czas na przygotowanie jest teraz. Te znaki zbliżają się, przynosząc ze sobą próbę dla ludzkości. Próbę, która nie tylko wystawi na próbę nasze ciała, ale także nasze dusze. Jednak w obliczu tego pojawia się światło, szansa na przygotowanie, na wzmocnienie się, szansa, by być wśród tych, którzy przejdą przez tę ciemność z pewnością, że nawet najsłabsze światło świeci jaśniej niż mrok. W tych trudnych czasach, jakie stoją przed ludzkością, przynoszę wam, moje dzieci, szczególny dar natury, który może przynieść pocieszenie i wsparcie w trudnych chwilach.
Zachęcam was, abyście uprawiali w swoich domach tę roślinę, błogosławioną roślinę o potężnych właściwościach leczniczych i ochronnych. To nie jest zwykła roślina, ale święty dar od natury, symbol odporności i odnowy. Jej liście kryją w sobie sekrety uzdrawiania i wzmocnienia zarówno dla ciała, jak i umysłu. Jednakże zwróćcie szczególną uwagę na ostrzeżenie od Matki Bożej. Tajemnicza zaraza czai się, gotowa zaskoczyć świat. Konflikty globalne, trzęsienia ziemi, burze, przerażający scenariusz. Nadszedł czas, by się przygotować. Nadchodzi straszliwa zaraza, choroba, która przyniesie ból i cierpienie ludzkości. Widzę, jak płaszcz ciemności otacza wiele narodów, niosąc strach i rozpacz. Ta zaraza będzie próbą wiary wielu, próbą, która będzie wymagała odwagi i zaufania do Pana. Nie lękajcie się, dzieci moje. Ja jestem waszą matką i jestem tutaj, aby was chronić pod moim płaszczem miłości i miłosierdzia. W najciemniejszych momentach Bóg Ojciec posłał mnie, aby was prowadzić przez tę burzę i wezwać was do nieustannej modlitwy, niezachwianej wiary i głębokiej miłości do Chrystusa Jezusa. Wzywam was, abyście szczególnie prosili o pomoc chwalebnego Archanioła Michała, wielkiego obrońcę, który jest gotów walczyć z siłami zła, które będą towarzyszyć tej zarazie. Jeśli światło waszych serc będzie przygaszone, to Archanioł Michał stanie przy was i ochroni was. Módlcie się z gorliwością, dzieci moje, zaraza nadejdzie, ale miłosierdzie Boże jest większe niż jakiekolwiek cierpienie. Chronię was, przykrywam was moim płaszczem i wstawiam się za każdym z was przed tronem niebiańskim. Odwagi, dzieci moje, i pamiętajcie, że niepokalane serce waszej matki zatriumfuje. Drogie dzieci, wiara jest jak płomień, który nigdy nie powinien zgasnąć, zwłaszcza w chwilach największego niepokoju. Kiedy czujecie ból i cierpienie, uklęknijcie do modlitwy i wzywajcie pomocy Boga. Te próby muszą nadejść, ponieważ świat pogrążył się w cyklu grzechu i chaosu. Ludzkość oddaliła się od swojego Stwórcy, a teraz poprzez tę plagę wielu zostanie wezwanych do nawrócenia, pokuty i pokory wobec mocy Boga. Zachęcam was również, drogie dzieci, byście z wielką ufnością zwrócili się do Archanioła Michała. Książę zastępów niebieskich jest gotów walczyć u waszego boku przeciwko siłom ciemności, które będą próbowały wykorzystać słabość nadchodzących czasów.
Święty Michał jest waszą tarczą przed złem, które was otacza, a przy jego wsparciu zły nie zdoła zwyciężyć. Nie lekceważcie siły modlitwy. Odmawiajcie codziennie różaniec, ofiarujcie swoje cierpienia jako miłą ofiarę Bogu Ojcu. Moje niepokalane serce będzie waszym bezpiecznym schronieniem w tym czasie próby, a przez nie zostaniecie uchronieni przed wszelkim złem. Ta plaga nie nadchodzi bez przyczyny, drogie dzieci. Świat potrzebuje oczyszczenia. Choć będzie to czas bólu, będzie to również czas wielkiej łaski. Ci, którzy pozostaną wierni, ujrzą moc miłosierdzia Bożego i będą świadkami Jego zwycięstwa nad siłami zła. Wielu się nawróci i powróci na ścieżkę prawdy. Nie pozwólcie, aby strach zatruł wasze serca. Jeśli pozostaniecie silni w wierze, Bóg wykorzysta nawet tę straszną próbę dla dobra waszych dusz. Pamiętajcie, po każdej burzy nastaje spokój, a światło Boga zajaśnieje na nowo nad światem. Moje niepokalane serce zwycięży. Nie bójcie się, moje dzieci, bo wielka łaska czeka na tych, którzy wytrwają. Jestem z wami, otoczę wasze domy moim płaszczem ochronnym i żadne zło nie dotknie tych, którzy pozostaną pod moją opieką. Zaufajcie, wasza matka nie zostawi was samych, a ostatecznie miłosierdzie Boże zatriumfuje nad wszelkimi ciemnościami. Lilia, skromna roślina o potężnych właściwościach leczniczych, jest symbolem czystości i odnowy w czasach cierpienia, plagi i choroby. Pamiętajcie, że Pan w swojej nieskończonej dobroci umieścił w naturze lekarstwa, które mogą przynieść ulgę w bólu i przywrócić zdrowie. Lilia z jej prostotą i subtelnym zapachem nie tylko symbolizuje moją niepokalaną czystość, ale także kryje w sobie właściwości lecznicze, które mogą przynieść ulgę ciału i duszy. Jak lilia rozkwita w ciszy i prostocie, tak i wy powinniście rozkwitać w wierze, nawet w momentach trudności i próby. Miejcie wiarę, moje dzieci, ponieważ z wiarą to, co małe i pozornie nieznaczące, może stać się wielkim narzędziem uzdrowienia i błogosławieństwa. W czasie życiowych burz, kiedy szerzą się choroby, ufajcie boskiej opatrzności i darom, które On pozostawił na ziemi. Lilia jest jednym z tych darów.